Zwierzę dość często spotykane na Fuercie są to wiewiórki ziemne, zwane również pręgowcami berberyjskimi. Jest ich tu bardzo dużo i w zasadzie można spotkać je na całej wyspie. Przypominają wyglądem nawet troszkę takie pieski preriowe. Dzień dobry. Co to jest? Co to jest? Mój aparat nie jest smaczny. Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie na Fuerteventurze. Jeżeli mnie nie znacie, to ja jestem Kamil i w dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak wygląda ta wyspa. Hotel, w którym się znajduję, możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, natomiast dzisiaj jedziemy dookoła. Ja akurat całkiem dobrze idę pod słońce. Jak widzicie moją spaloną twarz. Nigdy nie zasypiajcie bez parasola. Oczywiście, żeby nie jechać na głoda, to z rana szybko zjadłem sobie śniadanko na restauracji. Znajomi wynajęli auto. Gdzieś tu zaraz powinna być Martyna z chłopakiem, których poznałem w samolocie. Cześć Martyna! Miejscowość La Pared znajduje się od Costa Calma jakieś 6 km i prowadzi tutaj prosta droga. W zasadzie nie da się tu za bardzo dostać na pieszo, bo nie ma żadnego pobocza, a dwie miejscowości różnią się od siebie diametralnie. Costa Calma jest miejscowością piaszczystą i co najlepsze w 70% praktycznie zamieszkiwana przez ludność nacji niemieckiej. Możecie zresztą tę miejscowość zobaczyć na poprzednim vlogu. Natomiast dzisiaj pierwsze miejsce, które odwiedzamy, La Pared, miejscowość typowo skalna, duża ilość klifów i to, co najbardziej jest charakterystyczne dla tego miejsca, surferzy. Są tutaj bardzo duże fale oceanu i w miejscowości znajduje się dokładnie 6 szkół surferskich. Droga jest dokładnie za mną i całe przewężenie, które dzieli wyspę właśnie od Costa Calmy do La Pared, jest to miejsce, w którym cała Fuerteventura jest najcieńsza. A zobaczcie sobie tam, jaki rewelacyjny kemping został rozbity prosto nad klifem. Ale świetne. Na samym początku w miejscowości La Pared idziemy zobaczyć klify i mocno wzburzony ocean i w zasadzie chyba surferów, którzy już widzę są tam na horyzoncie. Sama miejscowość jest bardzo mała i urokliwa. W zasadzie tutaj można chodzić pustymi uliczkami i rozkoszować się wiosenną pogodą Fuerteventury. Jak już mówiłem, jest tutaj potężny wiatr i ten wiatr jest cały czas chłodny. Pogoda w lato 26 stopni, natomiast zimą 21. Mówi się w zasadzie, że Fuerteventura jest wyspą wiosenną, bo pogoda tutaj cały czas podobna. I nawet ciężko jest odróżnić od siebie poszczególne pory roku. A ze względu na to, że oczywiście słońce cały czas w zenicie, no to miejscowi mają tutaj baniaki z wodą, która się grzeje. I zobaczcie, chodzicie sobie tymi uliczkami w miejscowości, żywej duszy tutaj nie ma. Wyspa przede wszystkim, moi drodzy, słynie z dużej ilości kaktusów, skał wulkanicznych, bo to wszystko jest tutaj pochodzenia wulkanicznego, te czarne kamienie i ogromna ilość aloesów. Są tutaj ogólnie pola, całe porośnięte przez tą roślinę. Liście są grube, mięsiste, w środku dużo z tego aloesu, a jest on bardzo zdrowy na poparzenia. Następnym punktem naszej wycieczki z miejscowości La Pared jest takie miejsce jak Mirador de Sicasumbre. Jeżeli źle wymawiam, to najbardziej przepraszam.
Bo niestety hiszpańskiego nie umiem. Miałem się uczyć w maju, bo miałem być miesiąc na Kubie. Niestety nie wypaliło, może jeszcze się uda, że troszkę języka hiszpańskiego podłapę. Natomiast jest to miejsce, w którym jest jedyny znak Fuerteventury z kozami. Ale to zobaczycie zaraz na miejscu. W ogóle całą wycieczkę do Fuerteventury robię sobie według poradnika napisanego przez Gosię, akurat Polkę, w zasadzie parę Polaków, którzy mieszkają tutaj na wyspie i bardzo fajnie, że można w języku ojczystym coś przeczytać, dużo w łatwym języku się dowiedzieć, także polecam. A sama miejscówka jest oddalona może 10 minut drogi zaledwie od La Pared. Zobaczcie, jakie piękne góry tu są. I konkretnie na górę trzeba dojść sobie taką ścieżką, bo jest to tam. I jest tutaj zakaz dokarmiania ptaków, susłów i zwierzątek. Na górę prowadzi w zasadzie 300-metrowy szlak i w zasadzie no, nie jest to szlak, po prostu kawałek ścieżki do przejścia. Całe to miejsce jest zlokalizowane w stronę Paczary. No i na górę wcale wysoko nie trzeba się wspinać, jest to może 2 minuty dosłownie od parkingu. Jest to punkt widokowy stworzony przede wszystkim po to, by wieczorem oglądać gwiazdy i co najciekawsze, zamontowano tu nawet lornetkę. Jest również mapa z konstelacjami gwiezdnymi oraz informacja, gdzie szukać konstelacji Panny, Wolarza i Kruka. A po wejściu na górę jest tu właśnie taki napis. Fuerteventura jest to jedyny napis na wyspie i przy nim siedzą kozy, no bo kosztu jest dużo, jest to taki nieformalny symbol. A jeżeli pogoda jest dobra, a jest, tylko wietrznie, ale tu zawsze jest wietrznie, to widać również szczyt Montana Cardon, który znajduje się w tamtą stronę. Przejdę się jeszcze chwilkę na sam szczyt, bo droga jest jeszcze kawalątek. Zobaczę, jak to wszystko wygląda. Słońce na samej górze, więc pięknie te rejony tutaj. Piach się nigdzie w powietrzu nie unosi. Przejrzystość duża i trzeba jechać dalej, bo całą wyspę trzeba objechać, to jest jakieś 300 km. Zobaczcie, jest tabela z informacjami a propos planet. I widzicie, są również tutaj lornetki, w których można sobie spojrzeć i obserwować właśnie poszczególne konstelacje, które są rozpisane. Tam daleko oczywiście widać ocean. Przejrzystość jest fajna. Drogi, no tylko jak tak patrzycie, to zabudowań za wiele to tu nie ma. Miejsce raczej takie troszkę starsze. Widać, że zębem czasu nadgryzione, te elementy pordzewiałe, trochę nawet zaniedbane. Następne malownicze miejsce, które dzisiaj odwiedzimy, jest to miejscowość o bardzo dźwięcznie brzmiącej nazwie Ajuy. To, co na samym początku można powiedzieć o tej miejscowości, to na pewno to, że jest to najstarsza miejscowość na wyspach. Wyspy są ogólnie bardzo stare i są pochodzenia wulkanicznego. Miejscowość przede wszystkim słynie z pięknych, dużych, malowniczych klifów, które, tak powiedziałem, są pochodzenia wulkanicznego i wszystkie powstały 120 milionów lat temu na dnie oceanu, które po 20 milionach lat wynurzyły się na powierzchnię. A piasek na tych plażach tutaj wszędzie jest czarny. Wszystkie tutaj plaże w miejscowości Ajuy, jak i klify wyglądają bardzo instagramowo i pejzażowo. Są piękne, ale trzeba na nie wszystkie tutaj oczywiście uważać, są niebezpieczne. Fale są duże i można śmiało powiedzieć, że jest to najniebezpieczniejsza plaża na całej Fuerteventurze. Cała ta plaża o czarnym piachu wygląda bardzo ładnie, ale nazywana jest Playa de los Muertos, czyli plaża umarłych. Aż wszystko ze względu na to, że wielokrotnie tutaj znajdowano ciała wyrzuconych na brzeg umarłych ludzi, którzy zginęli na oceanie, na łodziach bądź na statkach. Natomiast w północnej części plaży znajduje się ścieżka, która prowadzi wprost na klif. No i Idziemy. Wszystkie te skały klifu są pochodzenia wapiennego i zresztą bardzo ładnie to się wszystko komponuje z czarną plażą. A jak się wejdzie tutaj na górę, to są tutaj takie dziury, przysłonięte troszkę drewnianymi kratami, tylko w nich kiedyś było wypalane wapno i zrobione w sposób nietypowy, ponieważ wydrążone w skale w dół. Idąc cały czas wzdłuż klifu, dojdziemy za chwilkę do jaskiń, które są uważane w ogóle za pirackie jaskinie. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że pirackie przekazy podają, że wyspa przez wiele wieków była nękana właśnie przez piratów. Stąd też oczami wyobraźni można było dostrzec korsarzy wykorzystujących jaskinie nad oceanem jako miejsce schronienia. A może i nawet jest tam jakiś skarb. Chociaż pewnie to wszystko już splądrowane. No i na pewno jest to wspaniałe miejsce na selfie. Dotarliśmy do miejscowości Padżara, w której od razu czuć większy i doskwierający upał. Ze względu na to, że oczywiście budynkami i drzewami oraz otaczającymi miejscowość wzgórzami wiatr został zatrzymany. Miejscowość urokliwa, romantyczna i ciekawostką jest to, że jest to w ogóle najbogatszy ośrodek Fuerteventury. Do tej gminy podlega również Costa Calma. Miejscowość jest niewielka, ale to, co można tutaj zobaczyć, to przede wszystkim w centrum stojący duży urząd gminy, a po drugiej stronie naprzeciwko XVIII-wieczny kościół, który jest w zasadzie najstarszym obiektem na całej wyspie. Również nieopodal urzędu miasta znajduje się takie urządzenie, czerpak do studni, w której kiedyś znajdowała się woda. Bo kiedyś każda woda, którą się używało na tej wyspie, była czerpana właśnie ze studni, a najczęściej wykorzystywano do tego zwierzęta. Jeszcze w zasadzie kilka lat temu stał tutaj osiołek, który był dość dużą atrakcją turystyczną. Bardzo przyjemne ukojenie i troszkę odpoczynku od słońca dają fikusy, które, bardzo duże zresztą fikusy, które rosną właśnie w okolicach kościoła, jak i urzędu gminy. Można jeszcze pospacerować, zjeść ewentualnie ciastko albo napić się kawy w kawiarniach, które są obok kościoła. Niektóre z nich są zlokalizowane w bardzo starych domach lokalnych mieszkańców. Podczas zamawiania oczywiście problemem może być język, ale tak w miarę można się dowiedzieć. Bekon, no i tortille też znamy. A skoro już tu jesteśmy, to oczywiście trzeba popróbować specjałów. Pizza z salami. Wiecie, co prawda nie są to Włochy, ale w takim klimacie pizza naprawdę smakuje dobrze. Pycha. A zamówione zostało jeszcze churros. I co jeszcze? Słuchajcie, mam troszkę śmiech, bo w zasadzie chyba nie to zamawiałem, a przynajmniej nie o tym myślałem. Ja zamawiałem churros, czyli te takie podłużne ciastka z karmelem, a frytki, surówka i nie wiem, co to jest. A Martynie co przyszło? Kebab na talerzu bez bułki.
Z parówką.
Z parówkami. No ciekawe. Sprawdźmy przede wszystkim, co to jest tutaj w środku. Ale jaja, ryba. Tylko najlepsze w tym wszystkim, że ja wcale ryby nie zamawiałem. Jakby nie było, to jest to chyba trochę zaskoczenie, bo każdy dostał Oprócz Kuby, który zamawiał pizzę, to ma pizzę. Każdy ma coś innego, ale no tak to jest po prostu, jak się nie zna języka. Wjeżdżamy teraz dość wysoko w góry, droga mniej więcej z miejscowości jakieś pół godziny do kolejnej małej miejscowości o nazwie Betancuria. Zwierzę dość często spotykane na Fuercie są to wiewiórki ziemne, zwane również pręgowcami berberyjskimi. Jest ich tu bardzo dużo i w zasadzie można spotkać je na całej wyspie. Przypominają wyglądem nawet troszkę takie pieski preriowe. Często zamieszkują w krzakach i właśnie staram się wypatrzeć. I jak są turyści, na przykład przy hotelach, to one często wychodzą do nich na przysmaki. Pomimo tego, że na wyspie występuje oficjalny zakaz karmienia wiewiórek, jednak wielu turystów to robi i nie patrzą na zagrożenia. A można otrzymać mandat, a jeżeli ugryzie, to również chorobę. Oficjalnie pochodzą one z Afryki i nie występują na żadnej innej wyspie na Kanarach. Dostały się tu ponoć wraz ze statkiem handlowym, no a teraz są wszędzie na tej wyspie. Dzień dobry. Co to jest? Co to jest? Mój aparat nie jest smaczny. Miejscowość, którą obowiązkowo trzeba odwiedzić właśnie przejeżdżając przez te góry i wzgórza, jest Betancuria, czyli miejscowość, która jest uważana za najładniejszą na całej wyspie i ma długą historię. Niejednokrotnie czytając przewodniki czy opowieści o tej wyspie, spotkamy się z nazwiskiem Johna de Betancourta, normandzkiego szlachcica oraz żeglarza. W zasadzie taka historia Kanarów zaczyna się od tego miejsca. Nawiązał on kontakty z królem Hiszpanii, który oficjalnie zlecił mu podbój Kanarów. W 1402 roku udał się właśnie na Wyspy Kanaryjskie w celu misji nawrócenia na chrześcijaństwo Guanczów, którzy zamieszkiwali Kanary. Po zajęciu Lanzaroty statki Betancourta skierowały się właśnie w kierunku Fuerteventury. Była ona na ten czas podzielona na dwa regiony. Królestwo Południowe, czyli Andię, rządzoną przez króla Ajosa, i północne Maxarottę, na czele którego stał król Gueis. Okupacja wyspy trwała niewiele. Wkrótce opór Guanczów został przełamany i Betancourt mógł się pochwalić tym, że podbił kolejną wyspę. W miejscowości są również takie knajpki w domach lokalnych mieszkańców również, no i sprzedają jakieś wyroby, magnesy, no i chustki oczywiście. A i ceramika. Zobaczcie, że na Fuercie również rośnie bardzo dużo opuncji. Przypomnę wam jeszcze raz, że jest to roślina jadalna. Można to obrać z kolców po prostu ze skórki i wcinać. W smaku takie trochę aloesowate. A mnie zastanawia, co to jest. Padła tutaj teoria, że jest to wychodek, że ktoś wchodził tam, ściągał doły i kupkał tutaj. Jak myślicie? Historia wyspy jest taka, że po jej okupacji oczywiście Betancourt mógł się pochwalić przejęciem kolejnej kanaryjskiej, ciemnopiaszczystej wyspy, a Guanczowie przyjęli chrześcijaństwo. No i w taki sposób powstała miejscowość Betancuria, która do 1834 roku pełniła funkcję stolicy na Fuerteventurze. Jest ono uważane za najładniejsze miasteczko na całej wyspie. W XV wieku został tu wybudowany klasztor franciszkanów, który widzieliście chwilkę wcześniej, ten taki duży, biały. Niestety sytuacja dość przykra, z kościołu pozostały w zasadzie tylko ruiny. W 1593 roku miała miejsce napaść piratów berberyjskich. Po kilkudziesięciu latach rozpoczęła się oczywiście odbudowa kościoła. Trwała ona bardzo długo, bo do XVII wieku. Wstęp do kościoła kosztuje 1,5 euro i jest czynny praktycznie codziennie, natomiast obecnie w czasach pandemicznych, no, większość atrakcji tutaj jest pozamykanych i Pustki. Z każdej strony. A na wyjeździe z miejscowości Betancuria znajduje się pomnik dwóch dawnych władców wyspy. Byli to królowie Guize i Ayoze. Podział na dwa królestwa na wyspie wyglądał tak, że było to w miejscu największego przewężczenia, czyli właśnie obok Costa Calma, tam gdzie pomieszkuję. Na pewno będąc na Fuercie i podróżując po niej się zauważa, że są to tereny pustynne i jałowe. I w zasadzie dość mocno od razu mi się skojarzył pewien film o Gwiezdne Wojny. I tak akurat się trafia, że ostatnia część Hana Solo była tutaj przez chwilkę kręcona, mniej więcej jak tam po wydmach skakał Chewbacca. Jednym z ostatnich przystanków na Fuerteventurze jest miasto Corralejo. I specjalnie tutaj przyjechaliśmy po to, ponieważ znajduje się coś takiego jak Popcorn Beach, czyli plaża usypana kamyczkami, które są wszystkie w kształcie popcornu. Samo miasto wygląda totalnie inaczej niż inne do tej pory, które dzisiaj widzieliśmy. Nowoczesne, z ładnymi budowlami. Widać, że mocno skierowane na turystykę i na pewno nowoczesne. Gosia z Rico Canarias mówiła, że tutaj właśnie jest takie przewężenie między hotelami, że tutaj będzie dużo tego popcornu. Zobaczymy. Typowo furorę to miejsce zrobiło w 2018 roku, kiedy pierwsze zdjęcia z dopiskiem Popcorn Beach pojawiły się na Instagramie.
No i stało się tak, że zaledwie w ciągu kilku tygodni bardzo mało znana plaża stała się hitem w mediach społecznościowych.
Niestety ciągły wzrost zainteresowania tą plażą ma swoje ciemne strony. Co miesiąc wiele kilogramów popcornu zostaje stąd wywożone, co jest troszkę przykrym zjawiskiem. Moi drodzy, nigdy nie kradnijcie dóbr naturalnych danego kraju. Rozsypany na plaży popcorn to w rzeczywistości zwapniałe algi skumulowane na pewnym odcinku wybrzeża i nagromadzone przez wieki. Corralejo położone na północy Fuerteventury jest miasteczkiem najbardziej popularnym chyba na całej wyspie. Bardzo szybko rozwijające się, a kiedyś było to małe rybackie miasteczko. Jak ogólnie ma się wrażenie, że ta wyspa jest przede wszystkim zamieszkała przez Niemców, tutaj bardzo chętnie odwiedzają je Anglicy oraz Irlandczycy i rodziny z dziećmi. Jest tutaj również dużo takich firm, co można wypożyczyć sobie auta, buggy. Jeden dzień 35 euro, ale nawet do 20 za dniówkę, jak im większa ilość dni. Wędrując promenadą znajdziemy tutaj wiele sklepów z pamiątkami, puby, kluby, dyskoteki oraz wiele sklepów spożywczych, nawet większych sieciówek, które są dobrze zaopatrzone. Widać, że jest to takie większe miasto na styl europejski. I będąc akurat w centrum za bardzo się nie odczuwa, że jest się gdzieś na pustyni. Jest również tutaj dużo knajpek, które oferują oczywiście świeże owoce morza. Możecie zjeść dużo kalmarów, ośmiornic czy chociażby smażonego tuńczyka. Od kwietnia do listopada funkcjonuje tutaj również park wodny. Wejście 25 euro na cały dzień. Obecnie korona, <laughs> no niestety się nie da. Ogólnie mam wrażenie, że jest to kolejna miejscowość, w której żyje bardzo duża ilość surferów i windsurfingerów, bo też jednak z żaglami pływali. Zdecydowanie jest to miejscowość, w której jest gdzie wyjść wieczorem, jest gdzie się rozerwać, skoczyć do knajpy, no bo Costa Calma, obecnie tam, gdzie jestem w hotelu, no to tak, no hotel i tyle. A tutaj również przy głównym deptaku stoi łódka jako symbol miasta rybackiego. I zobaczcie, ostatnio pierogi znalazłem na kambodżańskiej wyspie Koh Rong, a teraz na Fuerteventurze, no jaja. W porcie stoi tutaj duża ilość łódek i tam widzicie prom, którym można dotrzeć na obok wyspę Lanzarote, ewentualnie na wyspę Lobos. A jeszcze taka szybka ciekawostka. Wiecie, że na Fuerteventurze jest dawna siedziba Hitlera? Jego taka willa, do której sobie przyjeżdżał. Natomiast obecnie też się tam nie da wejść przez wirusa. Super atrakcją i stworzoną totalnie naturalnie. Kilkanaście kilometrów od Corralejo jest Park Narodowy Corralejo, który jest pełen wydm piaszczystych. Słuchajcie, teren jest potężny, ponieważ wydmy mają 2,5 tysiąca hektarów powierzchni. W wielu publikacjach o tym miejscu można spotkać się z teorią, że są to wszystko wydmy, których piasek został przez wiatr przetransportowany z nad Sahary. Natomiast nie jest to prawda. Jeżeli przyjrzymy się temu piaskowi bliżej i weźmiemy go do ręki, jest wiele materii organicznej, takiej jak muszelki, co oznacza, że jest on tu prosto z morza. I był kiedyś dnem oceanu, ale wieje! Słuchajcie, na wydmach dopiero jest wiatr kosmiczny, ponieważ jest to przestrzeń otwarta, <laughs> ale wygląda to super. Zdjęcia o zachodzie słońca miejsce idealne. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, co oznacza, że zmierzam do końca, zostawcie łapę w górę i docencie go subskrypcją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Fuerteventury. A, i na koniec mam dla Was taki mały prezent. Kuba szczelił z kolana, czyli zaręczył się z Martyną. Macie ładne ujęcie z tego czasu. Cześć! Co tu się szykuje? Czego? Ale się Kuba spina, ojej.